Hejka kochani, tu Starlove i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Więc dzisiaj jest tak jakby najlepszy dzień życia, a to dlatego, że mamy nareszcie święta w Star Stable i mamy też kilka nowych tych koni magicznych i kupujemy jednego z nich dzisiaj. No to co, jedziemy dalej. Jak ja kocham to miejsce, nawet sobie nie wyobrażacie. Po prostu to miejsce jest dla mnie super. I teraz sobie zjedziemy ze, ze zjeżdżalni. I jeszcze sobie kupimy najpierw jakiś taki fajny strój świąteczny, bo oczywiście nie ma świąt bez takiego stroju, to wiecie co. Musimy kupić, prawda? Znaczy ja sobie trochę uzbierałam wczoraj tego y, szylingów, to teraz mogę kupić. Tutaj chyba są takie strasznie drogie ciuchy, ja ich nie chcę. <laughs> Więc pojedziemy sobie do innego sklepu, tam jest taki jeden chyba jakiś tani. <laughs> Więc no, bo ja mam mało tego wszystkiego, więc no. No, tutaj sobie będziemy kupować rzeczy. No, wchodzimy sobie w jakieś bluzki, może coś tutaj znajdzie fajnego. Ja bym ogólnie kupiła taki sweterek, chociaż on nie jest taki bardzo świąteczny, więc coś innego może, może kupię. Tu nie ma takich rzeczy, więc to pójdziemy sobie gdzie indziej po prostu. E, no. Dobra. Tu, tutaj się fajnego będzie, na przykład to jest fajny ten strój tutaj. Ja, ja go ogólnie sobie teraz kupię, bo jest cudowny, więc no. Taki bardzo świąteczny jest ten strój taki. No więc kupujemy. No kup się. <laughs> No dobra. I chyba do tego też kupię sprzęt, ale nie wiem. Ale rękawice też muszą być, dobra. Yy, to jeszcze, no, głowę też trzeba kupić, no. Ym, co jeszcze? Czapraczek. Dobra, ja już nie mam tych, to kupię sobie z końcami po prostu już. No niestety. No i jeszcze siodło. Dobra, mamy wszystko. Więc ubieramy się teraz na świątecznie. No, żeby wiecie, było takie. Żeby to, żeby fajnie było, no co. Yy, tak.
Mamy nasz fajny strój świąteczny, tylko nie kupiłam jeszcze kapelusza, ale to nic. Nic mi się przecież nie stanie. Yy, to teraz pojedziemy sobie tak na świątecznie yy, kupić konia świątecznego. A potem sobie jeszcze zrobimy wyścig świąteczny i tam jeszcze jakieś rzeczy. <laughs> Więc no. Ogólnie tego konia będę mieć na razie. I kupujemy sobie tego koziołka, bo on jest po prostu, no, jakby to ująć, cudowny. Yy, tylko gdzie ja mam myszkę? Halo. O, dobra, tutaj jest, dobra. No. Jest, ale on jest cudny. Normalnie piękny. Yy, ja ogólnie mam już dla niego imię. Yy, ja chciałam go nazwać Winter Prince. Bo tak wiecie, to jest koń taki zimowy, to wiecie, no czemu nie? To teraz musimy sobie znaleźć Winter, a potem Prince. No, szukamy. Nie wiem, czy, czy takie w ogóle będzie, ale powinno być. A jak nie, to się jakieś inne da już. No więc no. Jest Winter i teraz trzeba znaleźć tylko Prince, ale nie wiem, nie wiem, czy to będzie, bo to takie dziwne imię, ale nie no, powinno być. Dobra. L, potem N, dobra. Um, Prince. Jest Prince. Winter Prince i kupujemy. Jest, mamy go. Yy, dobra, to teraz pojedziemy sobie szybko tak do stajni. Yy, ubierzemy ten sprzęt świąteczny i przy okazji weźmiemy moją czapkę taką yy, świąteczną z zeszłego roku, bo ją mam gdzieś tam w stajni, ale musimy polecieć sobie. Za, za te lagi, bo tak strasznie przerywa teraz Star Stable, bo tu jest dużo teraz strasznie osób, więc no, ale musimy jakoś sobie dać radę. Ale, ale wracamy do Jorviku i potem śmigamy do stajni i bierzemy na naszego konia, który ma na imię Heidrun, chyba tak się nazywa ta rasa, ale nie, ale nie jestem pewna. Więc no jedziemy, no. Co? Akurat, akurat jesteśmy na farmie Steve'a, w naszej kochanej stajni, prawie. I patrzcie teraz w ogóle, jak tutaj fajnie zrobili. Znaczy, no nie ma śniegu na ziemi, to prawda, ale śnieg pada, takie śnieżynki, tak jak jest normalnie. A mamy zorzę polarną, normalnie jest cudownie, prawda? Zobaczcie. Ale dobra, wchodzimy do, do tej naszej stajni. <clears throat> Zobaczymy, czy coś nam zrobili ze stajnią. Czy dali jakieś dekoracje fajne. Chyba tak, ale nie wiem. <laughs> No.
Uuu, ale tu ładnie zrobili. Podoba mi się. Dobra. Yy, to ściągamy cały sprzęt. Sorry, że tak jakoś dziwnie to wszystko tutaj wygląda, bo trochę tak, wiecie, jest serwer prze-, przeciążony trochę, bo dużo lu-, ludzi teraz ogólnie gra, bo wiecie, jest święta i wszystko. Yy, więc no. Yy, schodzimy z naszego konisia i t-, tamtego trzeba znaleźć. Ja go ogólnie wsadzę, yy, tutaj zamiast tego. No to tutaj mam Winter Prince i on pójdzie tutaj. Tylko za, zanim go tam, wiecie, będę się z nim witać i wszystko, to ja pójdę najpierw sobie, y, po moją ta-, po moją tą czapkę Mikołaja, którą nie wiem ogólnie gdzie jest, ale gdzieś, gdzieś powinna być. Ubrania, musimy wejść w, w czapki. O, i mamy. No i teraz jesteśmy idealnie ubrani, prawda? Dobra, idziemy do tego naszego Winter Prince. Go przy okazji wsadzimy do boksu z powrotem, bo po co ma to sterczeć. Yy, I już. No i teraz bierzemy naszego konika. On ma chyba takie same animacje jak ten Curly, czy jak mu tam było. Ale słodziutki, no zobaczcie. Ojeju. Dobra, to wsiadamy. No i jesteśmy, ale on słodki. Ale on słodziak. Znaczy zakładamy ten sprzęt, nie wiem czy on będzie pasował, ale powinien pasować. No dobra, nie pasuje, ale okej, może już być. To jest to, to jest co? To jest to, aha, dobra. Znaczy to trochę nie pasuje, ale no wiecie, są święta, więc może już być. Ewentualnie to, to później zmienię, ale nie wiem czy zmienię, ale dobra, nieważne. Yy, więc pędzimy teraz do wioski znowu i tam może coś tam jeszcze porobimy. No i w tej chwili on nie jest ma-, magiczny, no bo wyszedł ze stajni. Nie wiem czemu inni jeszcze mają go magicznego, ale ja mam już takiego normalnego teraz. No, to zobaczymy jak to wygląda, jak on tam w ogóle łazi. To, to, to czekajcie, musimy szyb-, szybko pojechać do... Yy, albo nie, wiecie co, pojedziemy sobie tam. Znaczy do tego magicznego miejsca Mikołaja. I tam zobaczymy sobie jego chody i, i animacje i wszystko takie, wiecie. No. Znaczy on chyba ma takie same animacje i chody jak ten Baszkir Curly, czy jak mu tam było, taka klucha taka, <laughs> więc no, nie, nie wiem, ale chyba tak. I przy okazji sobie zobaczymy, ile mi zostało tych starcoinsów, bo to trochę takie smutne, że tak starcoinsy wydaje, ale dobra. Mamy starcoinsów pięć tysięcy pięćset trzydzieści trzy. No to nie jest tak źle jeszcze. Mogło być gorzej, powiem wam.
Ale no, pojedziemy sobie teraz tym naszym konisiem. Znaczy animacje ma ogólnie ładne, no nie wiem, czy tak jak ten Baszkir Kurli, czy jak mu tam było, ale yy, no fajne ma ogólnie. Dobra, to tu jest tyle tej ludności, że musimy, wiecie, iść w jakieś takie spokojniejsze miejsce, na przykład tutaj. Chociaż no. Więc tak sobie stoi, tak się prezentuje nasz koniś. W tym czerwonym sprzęcie wygląda okropnie, ale, ale świątecznie. Więc no, idziemy. To jest nasz wstęp. Bardzo ładny. Potem mamy kłus. No taki normalny, wiecie, taki fajny. Potem galop. Bardzo śliczny. Potem szybszy, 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 no dalej. Szybszy galop. No i potem cwał. Ogólnie mi się ten koń bardzo podoba. Zobaczymy sobie jeszcze jego yy, dębowanie. Co to było? Dobra, nieważne. Aha, dobra. Jego dębowanie to jest takie coś. Też bardzo ładne. Yy, cofanie. Fajne. No i jeszcze skok. Musimy sobie jakoś tam zobaczyć. Tylko nie wiem gdzie, bo tu jest tyle osób, że szok. Yy, dobra, to będzie nasz skok. Też bardzo ładne zatrzymanie. A, to jest dębowanie, dobra. Yy, <laughs> musimy teraz nasz taki, wiecie, zatrzymanie, takie, wiecie, porządne zatrzymanie takie. Dobra, to też jest całkiem spoko. No i co? No, no nie ma już nic, nic za bardzo do roboty, znaczy są wyścigi, ale yy, to czekajcie, zrobię je przy okazji, tylko nie wiem gdzie to jest. Yy, to czekajcie, pójdziemy sobie do wejścia. Gdzie jest ta myszka? Dobra, jest. Yy, <laughs> idziemy sobie teraz do wyjścia i tutaj chyba jakiś wyścig jest, tylko że strasznie mi się teraz laguje S S O. Yy, dobra. Tutaj chyba jest ten gościu, czy jak mu tam było. Yy, no, ale to jest chyba wyścig, tak? No, to jest chyba ten. Yy, to jest chyba ten wyścig. Tutaj jest taka, wiecie. To czekajcie, no. I to jest wyścig, tak? Ile? Dobra, robimy to szybko, szybko, szybko. I widzieliście to? Jest tysiąc dwieście ten, X P dla konia. Tam P D, nieważne. Yy, dobra. Szybko, szybko pędzimy. Tylko że tak trochę się nie da potem będzie jechać, ale okej. Okay. Um, no to jedziemy, jedziemy. Koń trochę powolny, no bo jeszcze ma pierwszy poziom, ale to się go wytrenuję. Będzie dobrze. Yy, jedziemy.
Zaraz mi się ogólnie wy-, wyładuje laptop, więc no. Chyba zrobię cię-, cięcie i potem do was wrócę, ale nie wiem. Co to jest? Dobra, nieważne. Em, <laughs> jedziemy dalej. Znaczy to jest ogólnie trochę inny wyścig niż był rok temu, albo tamten jest gdzie indziej, ale nie wiem. Ale ogólnie fajnie, podoba mi się, tylko że ten lód tak trochę mi tutaj przeszkadza, ale okej. Okay. To jedziemy. Ja ogólnie mam dzisiaj straszny katar, więc sorry za, za to. No i wiecie co, ja robię chyba jednak cięcie, bo zaraz mi się wyłączy komputer, tak totalnie. A jak się wyłączy, to się też wyłączy. Ja już jestem i musimy od nowa zrobić ten y, wyścig, bo się nie powiodło te zawody. Y, więc no. Idziemy do wyjścia. Czemu się tak lag... Aha, dobra. Yy, I idziemy sobie do tego wyścigu. Dobra, jest. Ale mi teraz koń skacze, dobra. Chodźcie szybko. Koń, co ty robisz? <laughs> Dobra, idziemy. Yy, no i biegniemy. Tym razem się postaramy. Szybciutko. Bo tranda dużo dla konia tych punktów właśnie. Szybko, szybko. Przez ten lód to jest masakra. Dobra, szybko. No. On ładny jest. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. I chyba tędy trzeba przez to coś. Nie wiem, skąd to się wzięło albo bierze, ale dobra. I na, na tym chyba tutaj skończyliśmy i no. Ale jak skończymy wyścig, to będziemy ten fajnie się tutaj bawić dalej. No. No to jedziemy dalej, no szybko, no. Te kule są trochę dziwne, bo trzeba moją, moją rękę dotknąć. Trzeba będzie skakać, ale dobra, udało mi się. I teraz gdzie trzeba jechać, bo tak, takie trochę nie ogarniam. Jezus! <laughs> Dobra. Yy, to je, je, jedziemy dalej. Mm, I teraz gdzie? Teraz tam, dobra. Spoko. Szybko, szybko, szybko. Hopsasa. Yy, teraz tędy.
<clears throat> Ogólnie w tym roku są święta le- lepsze w Star Stable niż w zeszłym roku. W zeszłym roku było tak trochę nudno, w tym roku jest o wiele lepiej. No, o, fajnie. Koniec wyścigu. I teraz musimy tam znowu wjechać, to ja sobie sobie podwózkę do tego wejścia, czy jak to tam było. I teraz czekajcie, bo mi się teraz trochę zlagowało. O, dobra, idziemy dalej. Jak się coś na filmie zatnie, to, to nie moja wina, tylko tutaj dużo osób w Star Stable ogólnie. Ej, coś, co, co tu jest grane? Czemu nie mogę odebrać? Aha, dobra. Się zepsuło. <laughs> Okej. Chyba że mam skądś indziej to wziąć. A, tam to mam wziąć. Dobra, to czekajcie, trzeba tam zjechać. Ej, musimy iść jakby tutaj. Widzicie, mapka zawsze pan pomoże, więc no. I trzeba jechać tutaj. I tu mam to odebrać, czy... No chyba tutaj. Chyba tutaj mi da te P D dla konia. O, widzicie? I już mam trzeci poziom konia. To jest super. Na, naprawdę, cudowne. Yy, dobra, to teraz co ja tutaj dostałam? Co to jest za gwiazda? Chwila. Yy, to jest gorące pozdrowienie. Gdy masz je w rękach, czujesz się ciepło i błogość. Aha, dobra, no to jakieś dziwne coś. Yy, pójdziemy sobie jeszcze do sklepu. Może coś się jeszcze uda kupić. Chociaż wolałabym chyba sobie zostawić Star Coinsy na konia fryzyjskiego, który będzie <clears throat> szesnastego grudnia chyba? Tak mi się wydaje. A tutaj nie powinny być ten, te renifery? Nie? Dobra. O, ma jakieś animacje dodatkowe? Nie? Dobra. Yy, no to bym powiedziała, że to jest wszystko na, na, na ten odcinek. Mam, mam nadzieję, że wam się spodobało. No i że dacie łapkę w górę, ewentualnie subskrypcję i komentarz. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.